Proszę Państwa, pokażę Wam dzisiaj, jak Facebook inwigiluje ludzi, którzy są niewygodni dla Facebooka i wiedzą troszkę więcej niż przeciętny Kowalski. Proszę zobaczyć, moje konto zostało zablokowane 7 marca, w dniu, w którym nie było mnie w ogóle na Facebooku. I proszę spojrzeć tutaj, co tu pisze po lewej stronie. Jutro o 5:42. Rozumiecie to? Jutro o 5:42. Ten komentarz jest widoczny tylko dla Ciebie i administratorów strony. <laughs> Proszę Państwa, jaki komentarz? Gdzie tu jest ten komentarz? Chciałbym go zobaczyć. No właśnie, i wiecie, co jest dalej? Spróbuję tutaj zastopować i dojść do tej strony, ale jeżeli polubię jakiś komentarz, piszę, że jeżeli... Kurczę, jak to było, żeby was teraz nie okłamać. Jeżeli nie zgadzasz się ze standardami społeczności, powiadom nas o tym, coś takiego. Kliknąłem w to, napisałem, o co chodzi, że nie było mnie w tym dniu na Facebooku, nawet dziennik aktywności nic nie wskazuje i wysłałem. I co okazuje się po wysłaniu? Błąd jakiś tam wczytywania strony, spróbuj ponownie. No bardzo ciekawe, nie? Dobrze, ja teraz zastopuję, żeby nie pokazywać nazwy mojego profilu i zaraz wam wszystko pokażę, w jaki sposób oni to robią. No ale no ludzie, 5:42, no dobrze, pójdźmy dalej. Dobrze, jesteśmy dalej. Nie możesz publikować ani komentować przez 27 dni. Dlaczego twoje konto zostało ograniczone? Dobrze, no to kliknijmy teraz dlaczego. Sprawdźmy to. Ojej, nie da się. Co za przypadek, dlaczego? Coś się stało z Facebookiem, czy co? Czy może ktoś chciałby ograniczyć jakąś wolność słowa, czy coś? Może jestem niewygodny, co? No żal. Tutaj poniższe 12 luty, 2 luty to zablokowane są moje komentarze typu, na przykład cytuję, nie każdy imigrant jest terrorystą, dajmy im szansę i to już jest jako rasizm, propagowanie nienawiści i tak dalej. <laughs> No, czy to jest... No sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Spróbuję znowu zastopować i pokazać wam, jak wychodzi to, jakbym chciał złożyć skargę, o co tutaj chodzi, czy wyjaśnienie, ale jeżeli się nie uda, no to po prostu zamkniemy ten filmik już i no ludzie, <laughs> no naprawdę, jak małpy w zoo, jak nie wiem, niewolnik, który ma żyć zgodnie z systemem, jak nie, no to będziemy cię ukrócać. No ale dobrze, pójdźmy dalej. Dobrze, udało się, jesteśmy tutaj na dalszej części. I teraz tak, jeżeli uważasz, że nie jest to sprzeczne z naszymi standardami społeczności, przepraszam, powiadom nas o tym. Oczywiście, że was powiadomię, bo nie było mnie w tym dniu na Facebooku. I teraz patrzcie. Powiadom nas o tym.
I napiszmy tak. Tylko kurczę, ciężko mi jest, bo ja nie widzę teraz swojej klawiatury, ale poczekajcie chwilkę. Nie, przepraszam. O, nie było. Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. Dobrze, już jestem. Napisałem tak, nie było mnie w tym dniu na Facebooku, proszę pokazać mi ten komentarz. I teraz, proszę Państwa, idziemy dalej. Wyślij. Pyk. I co się dzieje? Nie można przetworzyć Twojego żądania. Nie możemy przetworzyć Twojego żądania, spróbuj ponownie później. No to do cholery jasnej, po co dajecie możliwość składania takich skarg czy informacji, no skoro no, tutaj człowiek nie ma żadnego wyjścia, tak? To już jest ograniczanie naprawdę swobodności wypowiedzi i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Podkreślam, nie było mnie w tym dniu na Facebooku nawet. Na szczęście mam też inne konto i ja nie mam zamiaru z Facebookiem jakoś tutaj polemizować, ale odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy Facebook jest dobrą formą rozrywki i przekazywaniem informacji, skoro no <laughs> naprawdę do śmiech na sali, przepraszam. No skoro oni robią z wami co chcą, tak? Nie podobasz im się, to cię zablokujemy, masz żyć tak jak my ci to dyktujemy, a jak nie, no to nie będziesz miał Facebooka, no i tyle, no. No dla mnie to jest naprawdę żal. Pozdrawiam serdecznie.